Radio Kaszëbë, 11 minut po godzinie 8, więc czas na naszą poranną rozmowę. A w naszym studiu tak, Marek Tetercz, prezes zarządu Europejskiej Fundacji Promocji Kultury Wyspa Artystów. Dzień dobry, Marku.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Trochę skomplikowana cała ta nazwa i Zbigniew Hermański, Fundacja Fantom. Wszystko się zgadza.
Witam serdecznie.
Dzień dobry, panowie. Tak ładnie powiedzieliście tutaj poza anteną o sobie, że budujecie kulturę.
Tak.
Ale to tak z cegiełek, czy raczej z inicjatywy, czy z chęci?
Można powiedzieć, że z potu, krwi i cegiełek. <laughs>
<laughs> Czyli dobre chęci tylko nie wystarczą.
No niestety, praca, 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 praca u podstaw. No problem, z którym się musimy zmierzyć tak na dzień dobry przy budowaniu kultury w dzisiejszych czasach, jest to, że kiedyś kultura była rozrywką, a dzisiaj kultura konkuruje z rozrywką, którą jest YouTube, Facebook, szczególnie, niestety, szczególnie dla młodych pokoleń.
<laughs> Mówisz o tej taniej rozrywce.
I zbudować coś w dziedzinie kultury w tej chwili jest bardzo trudno. I paradoksalnie nie z powodu braku chętnych do robienia tej kultury, ale z powodu braku odbiorców zwyczajnie.
Czyli co, młodzież woli zostać w domu, przed komputerem, przed konsolą i tam spędzić czas. Ale słuchaj, też mi się trochę coś tu nie zgadza, bo ty jesteś bardzo rock'n'rollowym tatą i wiem, że twoja rodzina i dzieci są wszystkie bardzo zdolne muzycznie i tak, i jeździcie, i Woodstock, i wszystko, i co tylko można, więc te dzieciaki jednak można ściągnąć do tej kultury.
Niestety. Wszystkie 12. No można jak najbardziej, no. No jest to praca, tak jak mówię, praca u podstaw, cały czas, cały czas. No zespół, o którym mówimy, Czarodzieje z Kaszub, istnieje 8 lat w tej chwili, robimy czwartą płytę ale jest to stała grupa, ona się bardzo nie zmienia. Te dzieci co prawda wymieniają się co jakiś czas, natomiast grupa, która jest w tej chwili, to jest już od kilku lat, to są te same osoby. Z chętnymi jest różnie. Jest grupa dzieci i młodzieży, która angażuje się we wszystko, co tylko jest, wszelkie aktywności od basenu, przez języki, przez sport, po kulturę. To jest, powiedziałbym, mniejszość społeczna, natomiast duża większość nic nie robi nic praktycznie. Ewentualnie jakieś drobne rzeczy, natomiast co do kultury, no to nie jest lekko.
No to w takim razie jaki wspólny projekt panowie wymyśliliście, żeby jednak trochę coś ruszyć do przodu?
Tak, no właśnie wymyśliliśmy wspólny projekt, tak.
<laughs> No jak już jest.
Opowiem, jak połączyliśmy siły. Kolega Zbyszek organizował już od jakiegoś czasu przeglądy muzyczne w różnych kategoriach wiekowych. Ja w ubiegłym roku z naszej fundacji pisałem projekt do Ministerstwa Kultury o nazwie Pokolenia i to był projekt promujący polską kulturę za granicą. Mieliśmy odwiedzić 6 największych miast na Litwie i Łotwie i wszystko było na najlepszej drodze. Mieliśmy artystów, mieliśmy przygotowany transport, hotele, wszystko, tylko zabrakło partnerów po stronie Litwy i Łotwy. I niestety nie udało się do samego końca ubiegły termin, kiedy termin się kończy już składanie wniosków, tych partnerów znaleźć, no i projekt się nie odbył. Natomiast cała idea pozostała i rozmawiając ze Zbyszkiem na temat właśnie pracy organizacji kultury, stwierdziliśmy, że możemy te dwa pomysły połączyć i zrobiliśmy duży program kulturalny, całoroczny o nazwie Pokolenia i tenże program będzie po pierwsze integrował Pokolenia między sobą, czyli będą wszystkie pokolenia artystów, dzieci, młodzież, dorośli i seniorzy. Będzie się to składało z przesłuchań konkursowych, koncertów i cyklu warsztatów.
To chyba ważne, prawda, żeby muzyka łączyła jednak te pokolenia, bo to też przechodzi czasami rodzinnie.
Tak.
Jakieś tradycje fajne są.
Zgadza się, zgadza się.
Mhm.
Ja tylko dodam, że korzystając z tej okazji, że w zeszłym roku był ten mój ostatni przegląd, gdzie organizowałem dla ludzi młodych po 18 roku życia, zaprosiłem kilka zespołów i okazało się, że mamy naprawdę fajne talenty, jeszcze nieodkryte i taka szansa wpuszczenia ich na scenę, dać im możliwość pokazania swoich możliwości. Okazało się, że mamy bardzo duży potencjał i trzeba właśnie w ten potencjał uderzyć. I właśnie tutaj dzięki naszej współpracy chcemy dać możliwość tym wszystkim muzykom nie tylko w młodym wieku, ale też w różnym wieku nastawianiu tych pierwszych kroków, bo tam właśnie jest najwięcej tego potencjału i chcemy ten potencjał wyłonić ze społeczeństwa. Chcemy ich przede wszystkim odciągnąć od telewizji, od tabloidów, od telefonów. I chcemy, żeby po prostu, żeby się zintegrować, socjalizować i dać sobie upust na scenie, a wszyscy wiemy, że występ na scenie daje zawsze taki element adrenaliny i chcemy, żeby po prostu to im dać.
Zwłaszcza, że polski rynek muzyczny to nie jest łatwy, prawda?
Oj, nie jest.
No i trzeba gdzieś się pokazać najpierw, żeby ktoś
Nie jest tak, to się zgadza.
No właśnie ten element chcemy też zawrzeć w cyklu warsztatów, bo ja w ubiegłym roku skończyłem Akademię Menedżerów Muzycznych w Warszawie.
chciał nas zauważyć.
Świetna organizacja i tam mnóstwo kontaktów, mnóstwo wiedzy o funkcjonowaniu rynku muzycznego. I te wiadomości i te kontakty chcę też wykorzystać przy tym programie. I właśnie w ramach tego programu będziemy organizować cykl warsztatów, jak już mówiłem. Także tam pojawi się tak i budowanie wizerunku, współpraca z mediami, co tam jeszcze miałem zapisane, organizacja tras koncertowych, czyli to, bo oprócz tego, że mamy zdolne osoby, które są utalentowane, mają pomysł na piosenki, mają jakiś tam pomysł na zespół, to jeszcze nie jest funkcjonowanie w rynku muzycznym, który rządzi się tak naprawdę swoimi prawami. I teraz to, jak napisać notatkę prasową, jak opracować, przygotować materiał demo, co napisać w historii zespołu, jak komunikować się z mediami, jak sprawić, żeby płyta, którą wyślemy do radia, żeby w ogóle ktoś ją zauważył, żeby ktoś ją chciał przesłuchać. To wszystko jest konkretna wiedza, którą zespoły nie posiadają, bo wszystkim się wydaje, no dobra, gram na gitarze, piszę jakieś piosenki, no to właśnie, nie?
Czemu mnie nikt nie widzi i nie słyszy, nie? No, czemu mnie nie grają?
Graliśmy już na festynie i na odpuście, ale ciągle nie chcą nas grać RMF i Radio Kaszëbë.
<laughs> Czyli coś jeszcze nie gra, gdzieś jeszcze jest potrzebna wiedza.
Tak, i właśnie w tym zakresie chcemy tutaj rozwijać No, to jest tak naprawdę profesjonalizacja rynku muzycznego.
Czyli generalnie potrzebujemy, czy tak jak my, łącznika, tak, pomiędzy tymi młodymi talentami, a nami, osobami, które mamy jakieś możliwości udostępnienia ich, tak, żeby byli widoczni w niedalekiej przyszłości, tak?
Czyli tak, właściwości organizacyjne, menedżerskie, wizerunkowe.
Dobra, jak zaczynacie? Od czego zaczynacie? Co, gdzie, jak, gdzie?
Od czego zaczynamy?
Mhm.
No startujemy w tej chwili w najbliższą sobotę. Nie w najbliższą, w następną sobotę.
Tak jest. 14 marca już w budynku Okisu w Żukowie, w Spichlerzu odbywa się pierwszy przegląd dla dzieci i młodzieży w wieku przedszkolnym i pozaszkolnym.
Przedszkolnym? Od szkoły podstawowej, tak?
Tak, dokładnie to chciałem powiedzieć.
Do liceum, czyli do 18 roku życia, czyli obejmuje to grupę dziecięcą i młodzieżową.
Tak.
To jest pierwsza rzecz. Kolejne przesłuchania konkursowe będą dla dorosłych w maju i dla seniorów w październiku. Te terminy będziemy podawać na bieżąco. No a w międzyczasie od wiosny do jesieni, pewnie bardziej w okolicach wakacji i wczesnej jesieni będziemy organizować te warsztaty, szkolenia, tak jak mówiłem.
I później te warsztaty szkolenia będą się odbywały razem i tych dzieci najmłodszych i na przykład seniorów. Chcecie jakiś tak...
Tak, to będzie dla wszystkich zainteresowanych, którzy będą chcieli po prostu poszerzyć swoją wiedzę.
Mhm.
Także to. Plus jeszcze we współpracy z Ośrodkiem Kultury i Sportu w Żukowie myślimy o tym, żeby osoby, które wezmą udział w tych konkursach i w tych warsztatach, mogły też pokazać swoją twórczość na imprezach organizowanych właśnie w Żukowie. Także to jest tutaj świetna, tak, świetna współpraca z gminą, także gmina Żukowo to jest naprawdę mistrzostwo świata, jeśli chodzi o promocję własnych artystów.
To miłe, będą się mogli po prostu pokazać już od razu szerszej publiczności. Mhm.
Na wszystkich imprezach, które są organizowane, zawsze pojawiają się wszystkie grupy wiekowe. Więc jest to dodatkowa motywacja dla nich tutaj, żeby pracować. No i plus, tak jak mówię, prowadzenie PR-owo, marketingowo, menedżerskie trochę tych zespołów przez naszą organizację, jakieś poradnictwo, pomoc w stawianiu tych kolejnych małych kroków do przodu, żeby gdzieś tam budować się.
Czy tylko zespołu, czy wokaliści również sami?
Stawiamy na zespoły, ponieważ
Co to dla was znaczy zespół?
no minimum dwie osoby, czyli jedna osoba gra na jakimś instrumencie, druga śpiewa.
Mhm. Czyli ten element instrumentu też się musi pojawić.
Jest koniecznie, tak.
Pytam, bo wiecie, jakie mamy czasy.
Tak.
Troszkę się zmieniły. Teraz instrumenty są zastępowane przez różne inne gadżety, dlatego pytam.
Ale jeśli chodzi o wokalistów, też coś mamy.
Tak.
Mamy, nie mamy. Mamy nadzieję, że mamy, tak powiem. W ubiegłym roku Fundacja Wyspa Artystów organizowała warsztaty z techniki estradowej i studyjnej, warsztaty Twój Głos. I w ramach tychże warsztatów ludzie mogli przeszkolić się w zakresie obsługi mikrofonów, odsłuchów, pracy na scenie, pracy w studiu nagrań, przygotowania do nagrań i każdy z uczestników, to było 20 osób, był zapraszany do studia na nagranie wokalne. Także dla wokalistów też coś jest, aczkolwiek niekoniecznie w tym programie. Ale coś...
Ale zawsze jak jest wokalista, to może założyć zespół, to przecież żaden problem nie jest, prawda?
Tak.
Tym bardziej, że tej zdolnej młodzieży, która gra na różnych instrumentach, jest sporo na Kaszubach, tylko oni gdzieś są właśnie, ciężko ich trochę z tego domu wygrzebać.
Zgadza się.
Przecież konkurs...
Brak tej mobilizacji ogólnie, tak?
Tak, tak.
Brak tej możliwości ich wyciągnięcia z tego, dlatego tutaj postanowiliśmy założyć tą współpracę, żeby ich zachęcić, tak? Im więcej tej promocji z naszej strony, tym więcej możliwości dla tych młodych ludzi i nie tylko, żeby się mogli pojawić na scenie i nie tylko.
To jest trochę brak gratyfikacji też tak naprawdę, bo jestem wokalistą, gram na gitarze, zakładam zespół. Patrząc teraz na to, co dzieje się w mediach, w dobie wszelkich talent show, zbudowany został fałszywy obraz robienia kariery, szczególnie u młodych ludzi, którym się wydaje, że skoro ja gram na gitarze i śpiewam i z kolegą i drugim kolegą założymy zespół, zagraliśmy już 3 próby i wystąpiliśmy na odpuście lub festynie, to my już jesteśmy gwiazdami, więc teraz powinni nas wszyscy grać. Nie mają wiedzy, nie mają żadnej świadomości tego, bo oni widzieli, że w telewizji też tak było. Przyszła pani z zespołem jakimś, tak, wykonali jakąś piosenkę, tą piosenkę pokazano w telewizji, wygrali konkurs i są sławni, więc to na pewno tak się robi.
XY, tak.
Podstawowa wiedza i to jest duża krzywda, którą też organizatorzy tych przedsięwzięć, nie informując o tym, jaka naprawdę praca musi być włożona od początku do finalnego sukcesu, który widzimy tak naprawdę w radiu, w telewizji dopiero po iluś latach tak naprawdę często.
Niektórym się udaje, ale niektórzy po wygraniu tych topowych programów talent show przepadają jak kamień w wodę i ni widu, ni słychu.
Jednorazowy pokaz i...
Tak, ale też bywa tak, że po prostu niszczą ich umowy menadżerskie na przykład, prawda, które gdzieś tam podpisują, więc też trzeba mieć jakiś tam ogląd na to, na co uważać i przy kim się zakręcić i z kim współpracować, krótko mówiąc.
To się zgadza. Jest to droga na skróty, ale ona jest zgodna z tym powiedzeniem, kto drogi skraca, do domu nie wraca. Chyba coś takiego.
Tak.
Można sobie skrócić, ale można popłynąć.
Mhm.
Więc to, no więc my jako ludzie starej daty, że tak powiem, <laughs> nie chcemy tradycyjne, tak, promujemy tradycyjny model wartości rozwoju muzycznego biznesu.
Chcecie wydłużyć, ale chcecie, żeby było tradycyjnie. Panowie, słuchajcie, czy to jest konkurs tylko dla zespołów z gminy Żukowo? Bo to w gminie Żukowo nie.
Nie.
Nie, to jest bardzo ważne, że nie jest to konkurs dla gminy Żukowa, to jest konkurs wojewódzki.
Mhm.
Czyli uderzamy w całe województwo pomorskie i też dlatego wszystkich gorąco zapraszamy.
Zapraszamy i pewnie macie informacje gdzieś na fejsie można znaleźć.
Tak. I na stronie wyspaartystów.pl i na stronie, na profilu facebookowym Fundacji Fantom i także tak, podzieliliśmy się w ogóle, co było, żeby było ciekawie, podzieliliśmy się kompetencjami, więc informacje o konkursie i druki do pobrania są na stronie wyspaartystów.pl, ale zgłoszenia wysyła się do Fundacji Fantom.
Tak? Tak.
<laughs>
Żeby nie było tak, że ty wszystko robisz, prawda?
Tak jest.
Niech Zbyszek też trochę się zaangażuje w robotę.
Dokładnie.
Żebym ja nie był grupa trzymająca władzę, a społeczeństwo Zrobiliśmy demokrację.
Tu jest dwupodział władzy, nie trójpodział, tylko dwupodział władzy.
<laughs>
Panowie, dziękuję bardzo za wizytę w studium. Powodzenia jak największej ilości, żeby była wręcz niepoliczalna.
Dziękujemy, miłego dnia.
Artystów wam życzę.
Mamy taką nadzieję.
Marek Teterecz, prezes Zarządu Europejskiej Fundacji Promocji Kultury Wyspa Artystów. Dzisiaj był w naszym studiu, a także Zbigniew Hormański z Fundacji Fantom. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.
Dziękujemy, do widzenia, miłego dnia.
Dziękuję bardzo.